Siema króliska, z tej strony Bladixy, a to jest kolejny odcineczek na moim kanale. A dzisiaj, jak widzicie po to tytule, nietypowy odcineczek, ponieważ dzisiaj zajmiemy się troszkę nietypowym tematem, ponieważ niedawno minął rok mojego kanału. I z tej okazji chciałem dzisiaj podsumować, tak jakby opowiedzieć Wam tak w skrócie, tak jakby historię tego kanału, jak to wszystko wyglądało. Ale na początku może zostawcie lajka, jeśli Wam się podobają takie odcinki. Zostawcie subskrypcję, dzwoneczka, bo w tym roku chciałem wbić 100 subów. A my lecimy. Oczywiście nie patrzcie na to, że macie tutaj gdzieś po prawej ucięte troszkę ekranu. Po prostu uciąłem, bo było to naprawdę potrzebne. I zaczynam od tego. Zacząłem nagrywać pod koniec maja 2019 roku. Na początku, wiadomo, byłem niekumaty, jak to można tak nazwać. Na początku nazywałem się zwykły youtuber, jak to niektórzy pamiętają, i nagrałem odcinek Clash Royale #1, który jest jednocześnie najpopularniejszym odcinkiem na moim kanale, ponieważ mam 14 p w górę i 2 w dół. Tak, to jest jeden z najlepszych odcinków, jaki kiedykolwiek nagrałem. No i tutaj na początku miał nie za dużo popularność. Te pierwsze odcinki z Brawl Stars utrzymywały mnie na 4-3 subskrypcje i chyba w trzecim albo drugim odcinku napisaliście mi, żebym nagrał Brawl Stars. I dopiero od Brawl Starsa zaczął się tak jakby mój rozwój kanału, bo wtedy przybyło ponad, oj, z 20 subów na Brawl Starsie przybyło, ponad. Już się wprawiłem, pierwszy odcinek był oczywiście niekumaty, dopiero zaczynałem i to przy was zaczynałem, bo ponieważ chciałem, żeby było śmiesznie. No nie było najlepiej, ale jakoś szło i przez ten odcinek przybyło mi ponad 3 suby. Nagrałem drugi odcinek, też trochę przybyło i nowe info na kanale, w którym informuję was, że zmieniam nazwę kanału na Bladixy, Yty, taką nazwę, jaką mam teraz. I to chyba tyle w tym było tutaj. No wiadomo, tutaj sam Brawl Stars był przez cały czas. Tu drugie info na kanale, w którym mówiłem o regularności filmów. Zapytajcie mnie, dlaczego nie robię jakoś regularnie filmów, w sensie na przykład piątki, środy, poniedziałki, ponieważ nie chcę być regularności, bo nie chcę, żeby potem była taka sytuacja, że coś wam obiecałem, na przykład film w czwartek, zgodnie z tym, co bym ustalił, a ten odcinek by się nie pojawił. Po prostu nie chcę, żebym was <laughs> załamał, żebyście się po prostu nie zawiedli na mnie. Nowe intro, no średnie to było. Jakoś tam, jakoś 55 wyświetleń jakoś dało, no nie, ale no w moich osobistych komentarzach, no jakoś genialnie się to nie przyjęło.
Wiadomo, dalej Brawl Stars dociągam do 19, do 20 odcinka. Tu skoki narciarskie to było właśnie gdzieś 6 miesięcy temu. Tu Brawl Stars i do tego momentu już mam 30 subów ponad. 30 subów, czyli połowę co mam teraz. Tu odpalłem malucha, odcinek motoryzacyjny. Seria, która nigdy nie była kontynuowana, ponieważ nie miała ona za bardzo sensu. A co do malucha, jak chodzi o dzisiejszy czas, to on jest naprawdę teraz wypicowany i miał przegląd wczoraj. I on jest naprawdę, naprawdę teraz na wysokim, oj bardzo dobrym poziomie. Tutaj widzicie Age of Civilization 2. Dużo, dużo pograłem sobie w niego. Można powiedzieć, że był miesiąc na tego Age of Civilization 2. Wiadomo, tu się jakiś odcinek też wplótł live z Brawl Starsa. Tutaj dalej, nowa gra o wirusach. To było jeszcze zanim tak jakby koronawirus dotarł, bo to było, pamiętam, 3 miesiące temu. To wtedy ledwo ten koronawirus tam jakoś w Chinach szalono, nie? A w Europie może ledwo we Włoszech był jeden przypadek, więc to był naprawdę, naprawdę początki. No tutaj dalej Brawl Stars live z rana jak śmietana. Wiadomo, te live'y na telefonie się jakoś tam pojawiały co jakiś czas. Ważna informacja. U, tego nie kojarzę.
Mieć nowy komputer.
Aha, no dobra, tu informuję chyba Was o tym, że będę mieć nowy komputer, na jakim nagrywam w tej chwili i że wiadomo, będą odcinki na komputerze. To chyba tyle. I tutaj wiadomo, kolejny 30 odcinek, robimy telefon. Pamiętam to gierkę, bardzo fajnie się przyjęła. I House Flipper, pierwszy odcinek, jaki nagrałem na komputerze. Też bardzo fajnie się przyjął, ta seria nie doczekała się kontynuacji, ale doczekały się live'y. I zapytacie, dlaczego nie ma live'ów dzisiaj, to grę aktualnie aktualizuję, więc w najbliższym czasie pojawią się live'iki, ponieważ live'y się naprawdę dobrze przyjmowały z tej gry, więc bądźcie na żywo. <laughs> House Flipper Stacja Kosmiczna, pierwszy live'ik, który nie był jakoś idealny, ale za bardzo nie ścinało, możemy zobaczyć, poczekajcie. 5 łapek w górę, ale bardzo Wam się podobało, więc ja się z tego naprawdę cieszę. Z tego co pamiętam, miałem cichutki mikrofon, bo to był jeszcze stary mikrofon. Ojeju, jak ja sobie przypomnę, co się z tym starym mikrofonem działo, to jest tragedia po prostu, nie? Więc te pierwsze live były takie luźne, bym tak powiedział. I miesiąc temu, wiadomo, to jeszcze był jeden live z House Flippera i wreszcie przyszły poradniki z OBS-a i tu to dosłowny knockout, jak chodzi o mnie, bo ten poradnik ma 96 wyświetleń. 9 łapek w górę, jedno w dół, więc to jest naprawdę coś pięknego to, co wy robicie. Tu naprawdę dziękowaliście mi za to, co zrobiłem. No ja się bardzo cieszę, że wam się podobało. No bo to był najlepszy odcineczek z poradników, jaki nagrałem. Poradnik drugi też się przyjął bardzo dobrze, 62 wyświetlenia, 30 wyświetleń. To wiadomo, się Minecraft już przeciągał. Dużo Minecrafta, naprawdę, to jak widzicie, ostatnio też Minecrafta nagrywałem. Jeśli nie widzieliście ostatnich odcineczków, to zapraszam.
Tutaj chodzi o poradnik, to była najlepsza seria, więc widzicie 96 wyświetleń, 63 wyświetlenia, 27 wyświetleń, 50 wyświetleń, 24 wyświetlenia. Naprawdę, naprawdę to są duże wyświetlenia, jak chodzi dla mnie. Jak montować film w OBS-ie? To był film, który widzicie ma 52 wyświetlenia i też naprawdę mi się bardzo, bardzo spodobał. Minecraft zaczynamy i renowacja ścian też bardzo fajnie wyszedł. No i najnowszy Minecraft rozwój bazy i wbije. I to chyba tyle w dzisiejszym poradniku. Pokazałem wam, jak to wszystko wyglądało. Miałem zloty, upadki, ale w końcu dotarłem do tych 60 subów. W tym roku chciałem wbić 100 subów, więc proszę was o subskrypcję. A się chyba będę z wami żegnać. To wszystko w tym poradniku. Nie za długo, nie za krótko. Mamy 7 minut prawie. Ja się będę z wami żegnać. I to chyba tyle. No i cześć.